Witajcie, chcieliśmy dzisiaj Wam pokazać uniwersalne pojemniczki na żetony, pionki, kosteczki do, do gier, które mogą, z, wydaje nam się, zastąpić uniwersalne woreczki strunowe. Jak widzicie, w tym wypadku mamy umiejscowione dwa, dwa rzędy takich pojemniczków. To jest gra Forum Trajanum. Maksymalnie może nam wejść tutaj dziewięć w jednym rzędzie, dziewięć na drugiej warstwie, czyli osiemnaście takich pojemniczków. No i zobaczcie w tym przypadku, jak zostały one umiejscowione. Pojemniczki są w dwóch wersjach, jedne z zamknięciem, yy, inne bez zamknięcia. I teraz patrzcie, jeżeli chodzi o Forum Trajanum, jak to faktycznie wygląda. W bardzo prosty, przyjemny sposób możemy potem umieścić w szybkim yy, tempie na stole, kiedy już mamy wszystko rozłożone. Łatwo są do yy, pobierania, możemy innym graczom podawać. W tym momencie nie ma tutaj takiego problemu, że jeden gracz, który stoi przy, siedzi przy zasobach, musi obsługiwać wszystkich graczy. W tym momencie możemy je sobie rozmieścić. Zobaczcie też, spójrzcie, nie rozsypują w przypadku klasycznych, ile zajmują te zasoby. Taką szerokość, taką wielkość. Jeżeli mamy w pojemniczku, możemy umiejscowić je na o wiele, o wiele mniejszym stole. Tutaj jest akurat pusty ten pojemniczek. Tak wygląda pusty z dwóch stron. Tak jak wspomniałem, pojemniczki są w dwóch wersjach, zamykane i otwierane. Nawet możemy próbować wsilić się, żeby umiejscowić w nich karty. Proszę, kolejny. I w ten sposób możemy zbudować rozmieszczenie na całej mapie. Oraz teraz zobaczcie też kolejny. Wszystko nam się ładnie, fajnie mieści. Oraz pionki. Jeżeli interesują Was tego typu pojemniczki, zapraszamy do naszego sklepu A M siedemdziesiąt sześć bądź na stronę internetową. Są dostępne na naszej stronie lub też bezpośrednio do, do naszego sklepu na ulicy Belgradzkiej czternaście, blisko metra Natolin w Warszawie, gdzie możecie zobaczyć jakość wykonania tych pojemniczków i zbadać, jak faktycznie wyglądają. Z naszej strony to wszystko. Dziękujemy.